Siemaneczko! Z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Sonny Angel świecące w ciemności, czyli smiski z Chińczyka. Kochani, ostatnio byłam w Chińczyku i natrafiłam na te ciekawe, świecące w ciemności ludki. I również jakiś czas temu widziałam je w internecie w wersji oryginalnej. W oryginale nazywają się one smiski, a tutaj zielony ludek. Jak dla mnie przypominają one groszki i nazywam je groszkami. Z technicznych spraw, które zawsze Was interesują, te oto figurki zakupiłam w Chińczyku za osiem pięćdziesiąt. Tak jak również widzicie po tytule oraz miniaturce, świecą one w ciemności. Więc tego jeszcze nie było z serii Sonny Angel i na maksa mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało i czy rzeczywiście one będą świeciły. Więc nie ma co zwlekać, zabieramy się za otwieranie. Ale zanim to, to koniecznie kliknijcie ikonkę suba, dzwoneczka oraz łapkę w górę, być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. A przede wszystkim te łapki oraz subiki pomogą mi w rozwoju mojego kanału i będę mogła dostarczać wam jeszcze więcej lepszego kontentu, więc do dzieła i dzięki! Lecimy na dół. Kochani, opakowanie jest fioletowo-pomarańczowe z zielonym ludkiem na środku, który jest przyczepiony do telefonu. Jak widać, jest on świecący w ciemności i tutaj jest pokazana cała ekipa, która świeci. Czy mamy przedstawione? O tak, mamy zaprezentowane również postacie, które możemy trafić. Jest ich aż dwanaście, więc raczej wszystkich tutaj nam nie pokazują, ale mam nadzieję, że w środku będzie albumik i wszystkie możliwe łupy poznamy. Otwieramy. O nie, to opakowanie jest takie miękkie, że nie można strzelić. Albumik. Okej, to nie jest albumik. Ulotka. I w zasadzie mamy to samo, co na opakowaniu, czyli nic nowego. Okej, i mamy naszą saszetkę, która jest srebrna. A wracając do albumiku, to szkoda, że go nie ma. Jest tylko jakaś ulotka. No a gdzie będziemy odhaczać? Tu jest tylko kilka figurek. Chociaż mamy tą informację o dwunastu randomowych figurkach. Mamy również to na kartonie napisane, a w tym kartonie jest dwanaście figurek. Więc chodzi o to tak jakby, że dwanaście kartoników i dwanaście randomowych figurek. O to chodzi, o ilość tych kartoników. I że w tych dwunastu można trafić jedną rzadką. Naprawdę mega dziwnie jest to napisane i mega dziwne, że jest napisane na tych pojedynczych kartonikach. Ale nie ma co się dziwić, jest to podróba. I zostańmy przy tym, że można trafić tyle, ile jest pokazanych, czyli siedem. I będziemy tu odhaczać. Dobra. Otwieramy. Mamy tutaj easy open. I pierwsza figurka. Ja cię kręcę. Jest to taki śpioch, który ma nóżkę sobie zahaczoną jakby. O, że on tak będzie. Ale powiem wam, że naprawdę fajne są w dotyku. Są takie elastyczne, gumowe, ale fajna jest struktura tego. Powiem wam. Widać od razu, że one powinny świecić w ciemności, nie? Więc sprawdźmy to.
Ja cię kręcę! Czajcie, nigdy nie zgubicie telefonu, który jest rozładowany. Zawsze będziecie go widzieć w ciemności. Ale mega czad, ale super, naprawdę mega niezły bajer. Niezłe jest to, że te podróby świecą. Nie sądziłam, że to będzie działać. I trafiliśmy tego trzeciego ludka. W ogóle dla mnie to są groszki, nie? Ja jak pierwszy raz je widziałam, to myślałam, że to są groszki. Kochani, jeżeli wbijecie dwa tysiące łapek w górę, to robimy porównanie oryginał versus podróbka. Jako że kupiłam cały standzik, to mam nadzieję, że trafimy wszystkie postacie. A zwłaszcza, że jest ich siedem, mamy dwanaście kartoników. Więc kochani, powinniśmy, powinniśmy zebrać całą kolekcję. <gasps> Mamy nowego, ale czad! Jest to groszek trzymający telefon. Czajcie, macie go na telefonie i wy korzystacie z telefonu i on też! On korzysta ze swojego, ale mega! On wygląda, jakby wam robił zdjęcie. W ogóle powiem wam, że naprawdę nieźle są wykonane te figurki. W każdym razie chodzi o kształt, no bo wiecie, tutaj farby za dużo nie ma, żebyśmy mogli się przyczepić do tego, czy jest rozlana, niedolana i tak dalej. Jest to zrobione z jednej gumy, ale czadersko, że na przykład ten telefon to jest dodatkowy element przyczepiony. Tak jak mieliśmy skrzydełka w oryginalnych Sonny Angel dodatkowo przyczepione. A w podróbach było to wszystko z jednego materiału. To tutaj naprawdę to czad wszystko wygląda. I te oczy też są dodatkowo naklejone. Naprawdę są dokładnie zrobione te figurki. Ale czadersko. O, i jeszcze widzę, że wypadły nam naklejki. I tutaj mamy czerwone naklejeczki. Nowy! Ja cię kręcę, no ten coś ma nie tak z twarzą. Te jego oczy trochę się rozkleiły, tak jakby ta farba była za bardzo gorąca. Albo on po prostu jest taki wściekły. Ale w każdym razie właśnie to jest troszeczkę ubrudzone tą farbą, więc ten, no widać, coś im nie wyszedł. I go się nakleja tak na płasko. Czad, można go tak na laptopa, na telefon. Mega. Powiem wam, że jest to coś nowego wśród wszystkich Sonny Angel, które otwieraliśmy. I spójrzcie, on jest jako największy przedstawiony. I w zasadzie jest największy. Czy to jest nowy? Nie, to ten pierwszy, co trafiliśmy. O tak, czyli mamy pierwszą powtóreczkę. I tak by the way, te figurki mają zupełnie inne oczka, aniżeli pozostałe. Kochani, otwieramy piąty kartonik, czyli naszą piąteczkę i mam nadzieję, że będzie coś wyjątkowego. Ja liczę na tego w czapeczce albo tego w słuchawkach. Mega czad. Chociaż ten, który wisi do góry nogami, też jest czaderski. W zasadzie wszystkie, których jeszcze nie trafiliśmy, są czaderskie. Nie. Trafiła nam się powtórka i to jeszcze tak paskudna, że nie wiem. Oto ten plastik tutaj jest, widzicie? On takie o, nie do końca wycięte. No gdyby to było wycięte, to ta figurka byłaby lepsza aniżeli ta pierwsza. Spójrzcie. Bo tutaj są bardzo ładne oczka i ta głowa jest czysta. A tutaj rozlane oczy i brudna głowa. Bardzo dużo tych figurek, kartoników w zasadzie ma o tutaj porozrywane. I to tak już z marszu.
Proszę, proszę, aby była nowa figurka. <gasps> Mamy nową figurkę! Ja cię kręcę! Nawet jej nie widziałam tutaj. Wow, i to jest jako pierwsza figurka zaprezentowana. Ale czad! Pierwsza figurka, która ma usta, która nam się oczywiście trafiła, bo wszystkie, które nam się nie trafiły, to właśnie mają. Ale mega. Ale czadersko. I ma tak podniesioną nóżkę z tyłu. Się podpiera. Nie wiem, wyciera oczy, czy po prostu się nudzi. Śmiesznie. Jej. Proszę, bądź nową figurką, bądź nową figurką. <gasps> Mamy tego w słuchawkach! Ale czad! Ja cię kręcę. No szkoda, że troszeczkę jest tutaj ubrudzony. Ale mega! Ma on słuchawki, czajcie to? Jaki genialny! Ale słodziak. I sprawdźmy. On, o tako. No i on jest taki, hmm, taki nie, że znudzony, może znudzony. Po prostu zamyślony. O, i spójrzcie, też ma taką nóżkę podniesioną. Ale czad. Jej, jeszcze dwie figurki. Brakuje nam jeszcze dwóch groszków. Powtóreczka. Powtóreczka, ale bardzo ładna. Kochani, jest to najpiękniejszy groszek płaski. Jest idealnie wycięty oraz czysty, więc naprawdę wygląda czadersko, nie? Kochani, zostały nam ostatnie cztery smiski do rozpakowania. I brakuje nam jedynie dwóch groszków. No nie, jest to powtóreczka, ale czaderska powtóreczka. Ta figurka mi się mega podoba. To jest groszek, który jest przyczepiony do telefonu i który sam trzyma telefon. Czadersko. Jeszcze tylko brakuje, żeby on miał takiego smiska na telefonie, nie? Jeszcze tylko brakuje nam dwóch. Musimy, musimy je trafić. <gasps> Mamy go! Mamy tego śpiucha! I on ma czapeczkę do snu. Przez chwilę myślałam, że to jest daszek, ale to jest, to jest czapeczka do snu. Ale czaderski. Jeju, jaki słodziak. Spójrzcie. I on sobie śpi. On już po prostu zasnął, co nie? Tak długo korzystamy z telefonu, że on już się znudził i zasnął. Mega słodziak. Jeszcze tak sobie wisi z tyłu. Ale czad. I został nam ostatni, czyli wiszący do góry nogami. Taki akrobata. Jeju, jak upchany. Wow. Kochani, musi tu być ostatnia figurka wisząca do góry nogami, ponieważ naprawdę mega ciężko się to otwierało. Chwila prawdy. Nie, jest to figurka, która trzyma telefon. Groszek ze smartfonem. Ale powiem wam, że musi. Musi w tym ostatnim być figurka wisząca do góry nogami, no bo kupiliśmy cały standzik, tak? To by było nieuczciwe, gdyby w całym standzie nie było całej kolekcji. No nie. Jak to możliwe? Nie, no to jest niefajne, że nie trafiła nam się ta jedna, jedna figurka, naprawdę. Cały standzik, dwanaście kartoników, siedem możliwych do zebrania, a nam się nie trafiła jedna. Dlaczego? Dlaczego? Ale mimo to mega super, że mamy tak ogromną kolekcję groszków i zebraliśmy aż sześć na siedem możliwych. Więc kochani, jest to naprawdę świetny wynik. Gasimy światło.
Ale czad! Ale mega! Ale super to wygląda. Wow, ale czadzior. I one naprawdę mega świetnie wyglądają, co nie? Fajnie, że telefon i oczy się nie świecą i jest taki kontrast i naprawdę mega profeska wyglądają te figurki. O, tu mamy śpiocha i ta czapeczka też się nie świeci, więc mega fajnie, ale jeszcze chciałabym sprawdzić, jak wygląda ten w słuchawkach. O, tutaj jest. Chilluję sobie. Mega. I te słuchawki też się nie świecą, więc czadersko to wygląda. W dzisiejszym odcinku trafiliśmy smiska wiszącego bokiem, śpiącego, przyklejanego na placka, w słuchawkach, znudzonego oraz cztery smiski ze smartfonami. Kochani, tak oto prezentuje się nasza cała kolekcja, z której jestem mega zadowolona. Mamy naprawdę bardzo fajne smiski, a szczególnie najwięcej tych, które najbardziej mi się podobają. Czyli groszki trzymające telefony. A tak naprawdę jest to groszek przyczepiony do telefonu, który trzyma telefon, czyli w sumie trzyma dwa telefony. Zebraliśmy sześć na siedem figurek i jest to naprawdę niezły wynik. Natomiast mam taki niedosyt, że nie zdobyliśmy wszystkich figurek, mimo że kupiliśmy cały stędzik. No to nie jest fajne. Kupujemy cały stędzik, to powinniśmy mieć te wszystkie jednak figurki. Kochani, koniecznie dajcie znać w komentarzu, który groszek najbardziej wam się podoba. Oraz czy chcecie, bym zrobiła porównanie oryginał versus podróbka, bo mnie ten odcinek mega ciekawi. Więc dwa tysiące łapek i robimy porównanie. Mega dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o poniedziałkowym quizie na moim Instastory oraz klikajcie kolejną propozycję na moim kanale. Piąteczka!